Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z Fallouta 3.
No dalej, Freddy, skończ już.
A my dzisiaj sobie już pogramy. No w sumie planuję wyjść z krypty już. Ostatnio skończyliśmy tutaj, nie chciałem wychodzić, bo tutaj będzie no ważne wydarzenie, że tak powiem. Także no wyjdźmy sobie z klasy, to jest nasze zadanie i zaraz zobaczymy, co się stanie.
Mam lepsze rzeczy do roboty. Wszystko jest możliwe. Nawet piątka od pana
3 lata później.
Przestań się gapić i wracaj do roboty.
Czyli mamy 19.
Słusznym egoistą zupełnie.
Obudź się! No dalej, obudź się!
Wiedzieć o takich rzeczach. Nie zawsze będę obok, żeby trzymać cię za rękę.
No dalej! Musisz się obudzić!
I tu mamy już pewnie coś, co się... Zaraz zobaczymy, co się stało.
Musisz uciekać! Twój tata zniknął, a ludzie mojego ojca cię szukają.
Jak to zniknął? Gdzie są moi... Gdzie jest mój tata?
On opuścił kryptę. Nie wiem jak, ale nie ma go, a mój ojciec... Całkiem mu odbiło.
No bywa. Twój stary zawsze był jakiś posrany.
Też tak myślałam, ale to prawda. Nie ma go, a Jonas nie żyje i teraz szukają ciebie.
Jak mnie? Jonas nie żyje? Co tu się do cholery dzieje?
Ludzie mojego ojca myślą, że Jonas pomógł twojemu tacie w ucieczce. Złapali go, przyprowadzili go do biura mojego ojca i oni... O mój Boże!
Jezus, wszystko w porządku?
Tak, nie martw się o mnie. Przykro mi, że dowiadujesz się tego w taki sposób. Wiem, że Jonas był twoim przyjacielem. Ale musisz iść teraz! Ludzie mojego ojca mogą tu być w każdej chwili.
No dobra, jak ludzie twojego ojca mogą być tu w każdej chwili. To masz rację, nie mogę tu zostać.
Przykro mi, ale myślę, że musisz podążyć za swoim ojcem. Musisz uciec z krypty. Słuchaj, może to nie mój interes, ale czy tata nie powiedział ci, gdzie się wybiera? Och, przepraszam.
Nie wiadomo, gdzie chciał iść.
Na pewno miał swoje powody. Może Jonas miał ci wszystko... Ale to nie ma znaczenia. Mogę pomóc ci w ucieczce. Mam własny plan.
Masz plan?
Słuchaj, istnieje tajny tunel prowadzący bezpośrednio z biura mojego ojca do wyjścia. Musisz się włamać do komputera w jego biurze, żeby go otworzyć. Użyj tego, aby dostać się do biura. Ja tak zawsze robię.
Mhm.
Nie mamy na to czasu. Zaufaj mi, ochrona nie wie o tym tunelu. Tylko mój ojciec... Może ten pistolet, który ukradłam ojcu, sprawi, że poczujesz się lepiej.
O, dostałem pistolet? Fajnie.
Dobrze, spróbuję spotkać się z tobą przy wyjściu. Uważaj na ochronę. Powodzenia!
Dobra, wypieprzaj stąd. I to jest mój pokoik, jak był na początku.
Spotkam się z tobą przy włazie, jeśli mi się uda.
I od razu załóżmy swój... Oho, pistolecik, mamy w nim 36 nabojów i jeszcze zbierzmy tutaj tak. Mamy piłeczkę, rękawicę, wiatróweczkę. Śrut, przyda się też 10 stimpaków i Metixa.
To chyba wszystko, co się znajduje w tym pokoiczku. No, jeszcze jakieś tutaj kombinezonki. Tak żeby chodźmy, uciekajmy stąd. Bo tu będzie źle, źle będzie. Właśnie, już wyglądamy jak macho. No, hardcore, dobra.
Tu jest! Stój no tam!
Stój no tam.
Cholera! Kolejny
Przykro mi, funkcjonariuszu Kendall. Ale no, muszę szukać swojego ojca.
kogo!
Zabić go radrakany. Dobrze. Teraz ja zabiję radrakaniki. Pist, pio, tyś, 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 tyś. Ale mam cela świetnego. Dobra, dostań w łeba. Gini! Kolejny tu biegnie? Co za spryciarze. Kurde, nie mogę trafić, dlatego ten system V-tec bardzo pomaga, naprawdę. Dobra, co my tu mamy? Typka. Hełm. Hełm mi się na pewno przyda, pałka też mi się przyda. I lepszy pancerz też mi się przyda, także ubierzmy się. Hełm się przyda. I ktoś tu miał... O, 9. Odporności. Wyglądam jak teraz policja, nieważne. Udajmy się do wyjścia. Tu będzie taki pierwszy labiryncik. Trzeba wiedzieć, gdzie iść. Co ty chcesz, Bacz? Uciekam, jeszcze mnie zje, frajer.
Musisz mi pomóc! Moja mama jest tam uwięziona z radrakanami!
Uuu, Bacz prosi mnie o pomoc. Co za ironia.
Tak, proszę cię. I co z tego? Słuchaj, przepraszam za to, jak zawsze cię traktowałem. Wiesz, że nie miałem tego na myśli, co? Ale to chodzi o moją mamę. Nie Jasne, nie obchodzi mnie dlaczego. Po prostu
No frajerze, myślisz, że to robię dla ciebie?
Co tam ciekawego?
To pani mi dała piękny wiersz, dlatego ją ratuję.
Co tam ciekawego?
Co tam ciekawego? Tejo lejo, a ona krzyczy, co tam ciekawego.
Co tam
Dobra, jeden rakan.
ciekawego?
Teraz tak. Drugi, tu strzelimy w korpusik i jeszcze tego w korpusik strzelimy. No, ładnie. Jezus, jak odleciał, co to jest? Tu.
Udało się! Mojej mamie nic nie będzie! Jestem teraz twoim najlepszym przyjacielem!
Nie, dzięki, ja stąd wychodzę.
Hej, wiem, że to niewiele, ale chcę ci dać swoją kurtkę węża tunelowego.
Spadaj, ty jakieś gówno.
Boże, ale bym się teraz napiła.
<laughs> Ale byś się napiła, ty alkoholiczka jedna. Tejo prawie zjadł, ona krzyczy, co tam ciekawego i jeszcze się napiła. Nie no, spoko. Można i tak. Dinner.
No, ammo mi się kończy tak jakby. Także, wiecie co, na razie chyba sobie zmienię na wiatróweczkę. Bo potem mi się przyda tamto ammo. A z wiatrówki też się da zabić radrokany, jak widać. Dobra, udało mi się. O, babunia Taylor! Rozbierzemy ją. Dzień dobry, dzień dobry. Dobra, nie, to trzeba ją ładnie posadzić, żeby jak nigdy nic. Wstawaj! Ja wiem, że to była niezła impreza tutaj widać. Ale no, słuchaj, no wstawaj. No prawie usiadłaś, siedzisz już prawie, jeszcze tylko nogi wyprostuj. No, ładnie, widzisz, czy tylko tam nóżki wsuń. No, i tak możesz usiąść. Dzień dobry, dzień dobry. No ja stąd uciekam. Apartamenty. A to przyszedłem stąd.
Mówi nadzorca.
Do reaktora, o ile się wiem, nie da się iść. Pójdźmy do Antrium.
Opanowano już plagę
No, to jest Clinton Gomez. Co on tylko pali?
Rany, chyba w coś wdepnąłem. Masz szczęście, że to ja cię znalazłem. Inni nie... Nie wiem, co knujesz i nie chcę wiedzieć. Po prostu zmiataj stąd, a ja udam, że cię nie widziałem.
Dobra, dzięki stary. <laughs> Ja udam, że pracujesz dla psychopatycznego.
Wielka szkoda, że do tego doszło. Nie wierzę, co zrobili Jonasowi. Oficer Mac po prostu nie panował nad... Ale z ciebie jest dobry dzieciak. Nie...
Ja wiem, uciekam stąd. O Jezus, gdzie mnie tu przeniosło? Aha, przeniosło mnie tu, gdzie mam iść.
Nie widzisz, że to nasza jedyna szansa? Wydostaniemy się stąd, tak jak doktor. Nie pozwolę, by ktoś nas powstrzymał.
Tom nie chciał mnie słuchać. Wie Tom! Uważaj!
Ups, zabili go.
Tak? Tak? Jeszcze trochę? No to jasne.
Jezu, przecież to ludzie, bezbronna kobieta tylko tu biegnie. O nie, tak nie będzie. Zaraz no wybiegnę z tym baseballem i się skończy.
Hej, w imieniu nadzorcy! Walcie z nim! Tak? Tak?
Frajerze głupi, bezbronną kobietę lejesz?
Chcecie jeszcze trochę?
Padaj z szczylu jeden, ty też. Kurde, bezbronne kobiety tu leją.
Cholera! Chyba krwawię.
Gin. No.
Co za typ w ogóle, nie? O, pistolecik się przyda. Znaczy w sumie nabój bardziej niż pistolet. Pałka też. Kombinacik już mam. Co ty masz? Naboik, fajnie. Pistolecik. Pałka. I wychodzimy. Wy coś mieliście? Kombinezon. Kombinezon. Zobaczmy, ile mamy. O, ten pistolecik jest najlepszy. No tak, pod jedyneczką sobie damy to, pod dwójeczką to, pod trójeczką to. Na razie będziemy sobie z baseballem biegać. Ui, na strzała wszystkie radrakany. Lecimy na górę. To jest właśnie fajnie, że na tej minimapce widzimy te czerwone punkciki, gdzie biegają mniej więcej jakieś potwory albo wrogowie. Gini. O, to będzie taki świr jeden. Patrzcie na tego świra.
Ty! To twoja wina. Twoja i twojego głupiego ojca.
Jeśli dam moja wina, to ci zbiję to szybo, kurde, i się skończy.
Musiał iść i nas opuścić, prawda? Musiał wszystkim skomplikować życie.
Co my tu mamy? Radrakany, radrakany, kurde, już prawie level niedługo. Robocz, okulary też mogą mi się kiedyś przydać.
Stać w imieniu nadzorcy!
Tak to wygra, pałka na baseballa, frajerze.
Rozkazy nadzorcy, obawiam się.
Wiem.
Cholera!
Cholera!
Krwawie!
Giń, frajerze. A, taki unik.
To mój przyjaciel. Martwiłam się o niego. Co on właściwie ma z tym wszystkim
Nie mogę
Uwaga!
wspólnego?
trafić w tego leszcza, no nie wierzę.
Au!
No, kurde, trochę mi tego HP zjechał, frajer. No, wszystko ma tyle samo.
Rób, co każe twój tata, amator.
Co tu tam się dzieje?
Przestańcie!
Wystarczy, oficerze.
<gasps> Amanty biją.
Jesteś gotowa mi powiedzieć, dokąd poszedł twój przyjaciel?
To już nie będzie tak fajnie.
Nie ma potrzeby tego kontynuować.
No, skończyło się.
Tato, proszę! Przestań! Nie mogę ci powiedzieć, nie rozumiesz? Dlaczego mi to robisz?
Tam jest!
Ty, spokojnie, panie, gdybyś to jakoś kulturalnie do mnie, to jeszcze bym tu z tobą tu porozmawiał, a co ty to tak kozak z ciebie? Nie, ta broń. No, giń, śmieciu. Szef ochrony. Funkcjonariusz, co to? Pałka, wszystko to samo. Co ty tu biegasz tak w kółko? Ścipałeś się, czy co? Co ty robisz? <laughs> Jaki świr. Macha do ściany.
Mam nadzieję, młodzieńcze, że chcesz się poddać. Masz już wystarczająco dużo kłopotów. Nie pogarszaj swoje.
Dasz mi chuj, to se pójdę.
Och, to wszystko? Niczego ci nie dam. Prędzej
Masz rację. Ty umrzesz.
Miałem już do czynienia z takimi jak ty, gówniarzu.
Do mnie, gówniarzu. Do mnie. No, to cześć nadzorca.
O, głowa ci boli. O, jeszcze jeden nacisk. Sorki.
Zawsze wiedziałem, że do tego
Oj, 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 o, jak mi przykro nadzorcy. Co tu mamy? Stimpaczki, klucz, hasło, świetnie. Stimpaka trzeba zużyć, chociaż tak z dwa. Prawie full mamy. Dobra, skąd to przyszedłem? Stamtąd. Mam jakiś komputerek. Szapka. O, Stimpaks. Przyda się. Przedwojenne pieniądze. Dużą wartość mają, też się przydadzą. Terminal. Zamknij drzwi celi. Drzwi nie zostały zamknięte. Ciekawe, kogo to jest cela. Dobra, schowajmy już broń.
O Boże! Tato! Mój... Zostaw mnie w spokoju.
Ja ci dam, zostaw mnie w spokoju, no i że ci ratuję dupsko, to jeszcze...
Nie mogę teraz z tobą rozmawiać.
Kurde, no nie wierzę, tak się odwdzięczają kobiety. Nie, Jonas. Jonas! Trzeba cię pochować na stole. Przepraszam, naprawdę. Wiadomość, Steampunk. Kitel nie chcę kitelu. Schowam cię, Jonasie. Idziemy. Ja cię ładnie tutaj położę. Jakby nigdy nic. No, jeszcze trochę. O, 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 prawie. No, nóżka tam jedna do przodu. No, Jonas tu sobie po prostu śpi. Idziemy stąd. A to do czego drzwi? Może o, tu chyba mój stary mieszkał, albo coś. O, nabój się przyda. Co tam było? Klucz do biura nadzorcy, to też się przyda. No to lecimy. I tu jest pokój nadzorcy, w którym mamy co? Szafeczki, szafeczki. Tu jest bardzo ważne rzeczy. Hasło, mentanty, naboje. A druga szafeczka pusta niestety. Teraz tutaj terminal nadzorcy. No proszę, hasełko znamy. Jakby ktoś nie wiedział, jaka hasło, hasło to Amata. Jakby mu się nie udało od niej wyżebrać. Otwórz tunelik. I dawać mi tu schody. Piękne schody. Świetnie. Dobrze. Ładne schody, ładne. Mogę się zamknąć od środka. Fajnie. Już tu nikt nie wejdzie. Koniec imprezy.
Radrakan, tak, Radrakan. Nie ma Radrakanów. Idziemy już do wyjścia. Do wyjścia. W końcu możemy sobie wyjść. Tuż. Otwieraj te drzwi. Hi, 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 ho, ho, ho. I mamy wejście do krypty. W sumie już wyjście nawet. Otwórzmy je. Piękna chwila.
Otwierasz drzwi krypty. Prowadźcie nadzorcę. Musimy otworzyć te drzwi.
O mój Boże, naprawdę udało ci się to otworzyć.
A ty skąd się tu wzięłaś? Co? Bydło jedno. Co ty chcesz?
Dobrze, odchodzisz. Zapewne potrzebna mi była pomoc, ale ty... Nie trzeba było go zabijać.
A tam. Przykro mi, nie było wyboru.
Tak twierdzisz? Może któregoś dnia będę w stanie ci wybaczyć, ale nie teraz. Mam nadzieję, że nigdy nie przekonasz się, jak to jest widzieć na własne oczy zabójstwo swojego ojca.
Oj, tam już zamknij japę.
Nie, nie słuchaj mnie. Po prostu idź, znajdź swojego ojca, ja będę musiała pochować swojego.
No dobra.
Nie, nie mogę. Nie z tobą. Nie teraz. Lepiej odejdź, zanim zmienię zdanie co do wypuszczenia cię.
A co? Zatrzymasz mnie?
Stać! W imieniu nadzorcy!
Stać, tak? No, to już prędzej, zanim ja stanę, to wiecie, co wy możecie.
I co? Może mam cię?
No chodźcie, boicie się wyjść poza mury krypty?
Nie wychodzę tam. Nie obchodzi mnie, co mówi nadzorca. Hej, nie ruszaj się!
No co, no chodź, no, no, no. O, jak mi przykro.
Szybko! Jeszcze nie oszalałem, żeby tam wychodzić. Tam jest!
No, wiecie co, przykro mi, że nigdy już nie zaznacie tego świata fajnego.
Jeszcze nie oszalałem, żeby tam wychodzić.
No cześć!
Wiedziałem, że wyjdziesz prędzej czy później.
No włącz to.
Szybko! Zamknij drzwi!
No to cześć. Dążę! Dążę! Zdążę!
Jeszcze nie oszalałem.
Nie! No, nic mi nie zostało innego niż wyjść na wolność. Ale wiecie co? Zrobimy to w następnym odcinku. Tak, dokładnie. No jak już patrzę na tego szkielecika, to nie jest tu zbyt przyjemnie. Także do zobaczenia w następnym odcinku, w którym już wyjdziemy tam na światło dzienne. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. To do zobaczenia. Cześć i na razie.